Dzień dobry. Na początek jeszcze kilka ogłoszeń. E, najpierw sprawdzę, czy mam dobrze ustawiony stadion Düsseldorf Arena, zgadza się, oraz dźwięki. Chcę, żebyście wiedzieli, że po coś e, jakby jestem otwarty na ten kontakt w komentarzach, czy też w wiadomościach prywatnych, po to, żeby swoją krytykę wyrażać tam, a nie e, w miejscach, gdzie za bardzo odnieść się nie mogę. Czyli jeżeli ktoś krytykuje, to nawet nie była krytyka, bo jakby tak nie było też, było powiedziane, co robię źle, a jakby nie było na to argumencików dobrych i nie było takich porad, więc nie wiem, czy te osoby się <laughs> znają, czy nie. W każdym bądź razie yy, nie, niech ktoś tam nie pisze na różnych forach, serwerach yy, na ten temat, bo jakby ta krytyka mi nic nie da, yy, ciężko mi się do niej odnieść za bardzo. Jeśli ktoś chce skrytykować, są komentarze, a ja się właśnie w komentarzu mogę do tego odnieść. Ewentualnie na wiadomości prywatne na Instagramie, na Discordzie, wszędzie są gdzieś tam otwarte na kontakt, nawet na moim serwerze Discord. I to chyba byłoby tyle. Zacznijmy. Słowacja, Ukraina. Grupa C. Dopiero co jesteśmy po wczorajszym meczu właśnie w grupie, przepraszam, nie C, w grupie E. Jeśli chodzi o to, co ja mówię na tych filmach, w sumie nie jest aż tak źle. Jeżeli się pojawiać będzie dużo głosów, to wtedy jakby zastanowię się nad tym, ale jeżeli jakaś, jakiś, jakaś losowa osoba tak mówi, no to ciężko mi się tym przejąć. Zacznijmy to spotkanie, nie będę już więcej przedłużał. Nareszcie Düsseldorf Arena. Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby zobaczyć mecz Słowacja-Ukraina. Jeśli mamy mówić o Słowacji, to wczorajszy mecz to był dość ciekawy. No, nieuznane bramki Lukaku i Słowacja z trzema punktami na Euro. No, widocznie Słowacja nie jest taka słaba, jak się mogłoby wydawać. No to Ukraina, no jest słaba, bo przegrała z Rumunią. W symulacjach takich wyników nie było, więc jakby nikt się tego nie spodziewał. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj w symulacji będzie wynik, jak będzie w rzeczywistości, to już za trzy dni chyba. Także zapraszam serdecznie do tego spotkania.
No i co? Składy. Składy tak klasycznie będę je przewijał, trochę zmian zrobiłem, żeby w miarę to było odwzorowane tak jak było w ostatnich meczach. W bramce z Dubrawka, obrona Haczko, Skriniar, Wawro, Pekarik, pomoc Duda, Lobotka, Kuczka i w ataku Haraslin, Bożenik, Schranz. Tutaj bez żadnych zmian, jeśli chodzi chyba o skład z poprzedniego spotkania Słowacji, który był w symulacji. No i teraz będzie skład Ukrainy. Ukraina mnie dość, nie tylko Słowacja, ale też właściwie Ukraina mnie zaskoczyła. Yy, przegrywała z Rumunią i to utrzymała. Mówimy tutaj cały czas o wczorajszym realnym meczu, spotkaniu. No, zanim to jeszcze powiem, to przejdźmy do składu Ukrainy, które, które zresetowałem parę modyfikacji w stosunku do ostatniego odcinka. W bramce Unii, obrona Mykolenko, Matwienko, Zabarni i Konoplia. W pomocy W pomocy będzie Szaparenko i Stepanenko, Mudryk, Sudakow, Cygankow i w ataku Dowbyk. Zaskoczyła mnie. Wszyscy, którzy postawili na Ukrainę, są teraz bankrutami w bukmacherce. Wszyscy, którzy postawili na e, Rumunię, jakoś, że miała prawdopodobnie mniejszy kurs. Chyba dobrze dedukuję. No, no świetnie to dedukuję w tym momencie. E, I jakoś, że miała niższy kurs, to wszyscy, którzy postawili na Rumunię duże kwoty pieniężne, nawet te drobne, wygrali bardzo dużo pieniędzy. Ehm, ale nikt się tego nie spodziewał, <laughs> więc dużo, wielu osobom pewnie kupon nie wszedł. Ehm, tej bukmacherce całej. W każdym bądź razie pierwsza sytuacja, w której tutaj Słowacy e, wybijają piłkę, nie, przepraszam, są faulowani, a Hanczko będzie wznawiał od rzutu wolnego. Byłem świadkiem pierwszej bramki, jak Stanciu strzelił, teraz Duda z żółtą kartką. No i Ukraina totalnie wydawała się niewidoczna, czyli nie tyle, że niewidoczna, jak nieskuteczna. Nieskuteczna bym powiedział, bo akcje były, ale nie, nie tak skutecznie wykonane, że kończyły się golem. Nawet i strzałem, bo strzałów chyba było niewiele. Eee, Sudakow, Cygankow z centrum uwagi. Czy to jest kluczowy zawodnik? Jak dla mnie Dowbyk. Dowbyk jest zawodnikiem kluczowym. Jednym z najlepszych tutaj w składzie Ukrainy. I czy może jeszcze zmienić losy turnieju? No zależy, jak tutaj mental, mental będzie, jeśli chodzi o Ukrainę, ale teraz właśnie przy piłce Dowbyk obraca się, próbuje znaleźć miejsce do oddania strzału. Szaparenko i zablokował to, zablokował to Lobotka.
Dowbyk to kluczowy zawodnik reprezentacji Ukrainy i yy, to, że coś tam nie wyszło, no to trzeba szczerze powiedzieć, to już tutaj cała drużyna nie funkcjonowała. Z kolei Polska, pomimo przegranej, to można śmiało powiedzieć, że jako drużyna, jako, jako, jako zespół funkcjonowaliśmy to bardzo dobrze. Mówienie, że, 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 że przegrana zasłużona, że przegraliśmy w, tak jak zawsze, no to to jest takie gadanie. Ale teraz uwaga, Sudakow! Dubrawka. To jest takie gadanie takich typowych kibiców, którzy no codziennie narzekają na reprezentację. No też nie o to chodzi. Jak się jest kibicem, to trzeba w reprezentację wierzyć. Ale wiedzieć, że, że mamy ciężką grupę, takie też miałem podejście, że możemy nie wyjść. Z Holandią by się wszystko udało, gdyby nie pojedyncze, indywidualne błędy. Do tego się już odnosiłem w meczach, w odcinku na TikToku. A teraz rzut rożny. Szaparenko będzie wrzucał. Duda wy, wybija tę piłkę. Mudryk. Szaparenko <laughs> faulowany. No taki dość perfidny ten faul, słuchajcie. I takie gadanie, że my nie wyjdziemy z grupy, no to akurat myślę nierealistyczne, patrząc na to, jaką mamy grupę. Albo takie gadanie, że, że w tym meczu nie było stylu. Narzekanie na cokolwiek w tym meczu. Ta zmiana Chrzczowski-Bożenik, szybka zmiana wymuszona to chyba z powodu kontuzji. Takie gadanie, że o, Słowacja z czerwoną kartką. Że my zagraliśmy fatalnie i tak, że nie ma co gadać o stylu, że albo, e, że albo stylem się nie wygrywa. No tak, stylem się nie wygrywa. Ale styl pokazuje tak naprawdę nadzieję na to, że się ta drużyna zbuduje i być może na kolejnych mistrzostwach, na przykład świata, na mundialu, e, zajdziemy bardzo daleko. Na razie w Euro trzeba walczyć, bo ta drużyna nie jest w pełni zbudowana. E, mam, ale Słowacja czy, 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 czy Rumunia w tej grupie, jeśli mamy analizować tę grupę, to są drużyny, które mają naprawdę potencjał, żeby chociażby z tej grupy wyjść. Słowacja wygrywająca z Belgią, jedną z najlepszych drużyn na świecie jeszcze do niedawna. Przecież trzecie miejsce na mundialu w Rosji. A teraz Dubrawka broni. A Ukraina przegrywa z Rumunią, która przecież jeszcze niedawno remisowała z Liechtensteinem. E, mówi się, że towarzyskie nic nie znaczą, ale jednak prognozują w pewnym sensie przyszłą grę drużyny na, danej drużyny na Mistrzostwach Europy. Teraz uwaga, bo akcja Ukraińców, Cygankow i Dubrawka, niesamowita, bardzo dobra interwencja teraz słowackiego bramkarza. Szczerze tak sobie traktuję to jako post, podcast na różne tematy, ale staram się, jeśli chodzi o komentowanie w międzyczasie, jak nic się nie dzieje, e, to po prostu wypowiadać się głównie na temat Euro, głównie na temat danego meczu, danych drużyn, które tutaj występują.
Szaparenko, Cyganko, Pekarik, Zabarnyj, Szaparenko, Szaparenko szuka miejsca, naciskany przez obrońcę słowackiego. Szybko Skriniar do Hroszowskiego. Hroszowski wymija zawodnika Ukrainy. Hroszowski, Kucz, Kuczka, Szranc próbuje skrzydłem, ale ma tam Mykolenko, Haraslin, Haraslin, dobre przyspieszenie, ale po drodze, po drodze jeszcze był tam nadepnięty, czy tam kopnięty i będzie, będzie rzut wolny dla reprezentacji Ukrainy. Lobotka, to jest ten, który ten, ten zawodnik, który będzie ten rzut wolny wykonywał, już go wykonał. Wawro, Skriniar, Wawro, Lobotka, dużo tam Ukraińców w swoim polu karnym, przy swoim polu karnym też. Hroszowski, próba wrzutki nieudana. Czyszczą to Ukraińcy. Stepanenko, Mudryk decyduje się tutaj na podanie do przodu, do Dowbyka. Mykolenko, ma tam dużo Ukraińców, Słowen-, Słowaków. Skriniar to zatrzymuje. Przy piłce ponownie Słowacy. Hroszowski. Hroszowski. Lobotka. Zatrzymują Ukraińcy. Zabarni. No i taka dość bez wskazania jakiegoś faworyta ta połowa, pierwsza połowa, ale obie drużyny bardzo dobrze atakują, bardzo dobrze się bronią i możemy tym akcentem zakończyć pierwszą połowę spotkania. Słowacja-Ukraina do przerwy zero do zera. Do usłyszenia już za, już po przerwie. I wznawiają od środka. Jest tam Lobotka do Hroszowskiego. W dalszym ciągu. Słowacja jest w lepszej dyspozycji. Powinna być, bo tutaj przegrana chyba była z Belgią. Muszę to sprawdzić, ale teraz uwaga, Hroszowski. Hroszowski zatrzymany przez Konopli. Andrzej, Andrzej Łunin. Dowbyk. Hroszowski. Kuczka. Dużo Ukraińców. Naciskają teraz e, zawodników atakujących w Słowacji. Lukas Haraslin. Jest poprzeczka. A tutaj było Belgia, Słowenia. zero punktów. No, zatrzymała Belgię e, tak czy siak Słowakia. Czemu ja tam grałem Słowenią?
Słowacją. zero do zera. Teraz wznawiać będzie od bramki Andrzej Łunin. Mykolenko. Stepanenko. Akcje teraz będą rozgrywać środkiem Ukraińcy. Szaparenko troszkę na lewo, wraca do środka. Stepanenko. Mudryk. Dowbyk. Szaparenko. Pekarik, Szranc. Kuczka. Hroszowski. Hroszowski! Nie daje nic ten strzał Słowakom, a teraz zmiana w miejsce Kuczki Benesz. Benes, Benes, Benes. To jest zwykłe S. W słowackim raczej się chyba raczej w czeskim się ogólnie przewija nazwisko Benesz przez takie trzy czeskie, a tutaj Benes. To jednak miałem prawo się pomylić. Cygankow, Sudakow, ruszają Ukraińcy. Dobre zagranie do Mudryka. Mudryk znalazł miejsce. Stepanenko! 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 Stepanenko jeden do zera! Ukraińcy zrobili to należycie tę akcję. Świetnie. Brawo, jeden do zera, świetna akcja. Świetnie skrzydła, świetnie tutaj Stepanenko uderzył. A miał trudną sytuację, bo już był naciskany przez obrońców, ale bramkarz Słowacji nie był w stanie tego wybronić. I od środka Taras Stepanenko po bramce. A teraz Szkryniar, Lobotka, Hanczko, Haraslin, Lobotka. Do tyłu, do Skriniara. Benes. Benes. Schranz, Benes, Lobotka, Benes, Chrosowski, Hroszowski, stracił, Zabarni, Dowbyk, Stepanenko, Szaparenko, Sudakow, próbuje wyminąć Lobotkę, co mu się teraz nie udaje. Hroszowski, Haraslin, z powrotem do Haraslina. Dużo Ukraińców teraz przy własnym polu karnym. To się opłaciło teraz Matwienko do Stepanenko, już tam ruszył Sudakow. Mudryk.
Mykolenko próbuje skrzydłem, ale już tam jest jeden ze Słowaków. Dobrze teraz podał do Sudakowa. Stepanenko dobrze wyminął teraz jednego z zawodników słowackich. Mudryk, Stepanenko, dobra próba. Stracił tę piłkę teraz zawodnik Ukrainy. Skriniar, Hanczko, Lobotka, Hroszowski, Sygankow, Sudakow. Dowbyk. Stracili to Ukraińcy. Ostatnie pięć minut spotkania plus jeszcze to, co doliczy sędzia. Lobotka, Haraslin, Hroszowski, Lobotka, Hroszowski, Benesz, Hroszowski, Lobotka i teraz Hroszowski. Lunin miał teraz pewne problemy, żeby to wybronić i będzie rzut rożny teraz dla Słowaków, a w międzyczasie Suslov wchodzi w miejsce Pekarika, jeszcze wchodzi, schodzi strzelec bramki Stepanenko w jego miejsce. Siedemnastka. Teraz był strzał, ale zrobią to Słowacy. Jeszcze rzut rożny jednak. Nie wiem, kto wszedł w Ukrainie. Scoreboard się zepsuł. Zinczenko. Hanczko, Hanczko! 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 Coś niesamowitego! Za to kochamy Mistrzostwa Europy! Słowacy wyrównują i to będzie drugi punkt, jeśli chodzi o symulację. Niesamowite! W dziewięćdziesiątej minucie spotkania mają powody do radości teraz Słowacy. Tego się nikt nie spodziewał. dziewięćdziesiąta minuta spotkania, czasu jeszcze doliczonego nawet. Hanczko będzie, można śmiało powiedzieć, że jest on bohaterem tego spotkania, jeśli chodzi o reprezentację Słowacji. I obie drużyny grały świetnie, obie drużyny spowodowały, że te statystyki były dość wyrównane, chociaż przez dłuższy czas przeważała Ukraina, to ostatnie minuty doprowadziły do tego, że Słowacja zdo- zdołała wyrównać. Niesamowite, jak ja uwielbiam takie mecze. Schodzą do szatni zawodnicy i akc- tym akcentem, konkretnie jeden do jednego, wynik tego spotkania kończymy. Kończymy dzisiejszą transmisję, kończymy, kończymy dzisiejszy mecz.
Dziękuję wszystkim za uwagę, jeżeli dotrwaliście do końca. I pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał Lecimy, bo oczywiście po tysiąc subskrypcji jest to taki kamień milowy, po którym zajdą pewne zmiany na kanale. Podpowiem, że pożegnam się z, z nazwą Patrykosikk i będzie coś, będzie coś nowego, ale kurczę, korci mnie, żeby zdradzić wszystko, ale nie mogę, nie mogę, niestety. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.